Przykład zresztą z ostatnich dni. Francja, nożownik, który zranił sześć osób, w tym kilkoro dzieci, które znajdują się w krytycznym stanie. Okazuje się, że to jest trzydziestodwuletni uchodźca syryjski, człowiek, który nie uzyskał obywatelstwa w Szwecji, chociaż był w Szwecji, ale przejechał z rodziną do Francji i który z nożem biegał po ulicach małego alpejskiego miasteczka i zranił, te dzieci są w krytycznym stanie, zranił osoby. No na to my się zgodzić w żadnym razie nie możemy, ale warto także od strony politycznej na to spojrzeć, bo nie kto inny, ale Donald Tusk w dwa tysiące siedemnastym roku mówił o tym, że polski rząd wyłamuje się z europejskiej solidarności, jeżeli chodzi właśnie o automatyczną relokację. My nie mamy nic na sumieniu. Pod tym względem mogę powiedzieć, zawsze mieliśmy to samo stanowisko. Zapewne lider Suwerennej Polski za chwilę to potwierdzi z całą pewnością. My zawsze staliśmy na tym stanowisku, że nie ma mowy o żadnej automatycznej relokacji. Nie ma mowy, żeby tylnymi drzwiami próbować przeprowadzać tego rodzaju regulacje. Powinno to być robione w ramach konsultacji, uzgodnienia, w ramach Rady Europejskiej, a nie w ramach głosowania, żeby narzucić Polakom określoną liczbę uchodźców, których mamy przyjąć, a jeżeli nie przyjmiemy, to karać nas po prostu, żebyśmy płacili za każdą osobę dwadzieścia dwa tysiące euro. To jest chora sytuacja i na to zgody w żadnym razie być nie może.